Dzień dobry. Drodzy uczestnicy i wszyscy, którzy wzięliście udział i wsparliście nas w zdobywaniu Babiej Góry. Chciałbym z całego serca podziękować każdemu z Was za udział w tym niesamowitym wydarzeniu. Frekwencja przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Na początku, jak żeśmy zakładali, że zdobędziemy Babią Górę i przygotowywaliśmy się do tego wszystkiego, myśleliśmy, że będzie nas garstka, może 5, może 10 osób, maksymalnie 15, a zebrała się naprawdę potężna ilość osób, bo ponad 90. Nie spodziewaliśmy się tak licznej frekwencji i tak licznego grona osób, które zechce razem z nami pójść, zdobyć Babią Górę i uczestniczyć w tym wyzwaniu. Dla nas, jako dla Stowarzyszenia Debra Polska Kruchy Dotyk, był to wyjątkowy dzień. Pełen wrażeń, pełen wyzwań, pełen pięknych chwil na szlaku i poza nim, pełen nowych doświadczeń, pełen nowych znajomości. Wysłuchaliśmy wielu fajnych historii, poznaliśmy się. Myślę, że cudownie spędziliśmy ten czas. Z tego miejsca chciałbym wszystkim podziękować, którzy osobiście stanęli z nami na Babiej Górze, a także tym, którzy nie mieli takiej możliwości, żeby pójść z nami fizycznie, bo praca, bo dom, bo rodzina, bo inne rzeczy, bo życie, ale przekazali nam swoje kroki, wspierając nas w tej inicjatywie. To, co osiągnęliśmy razem, było nie tylko wspaniałą przygodą, ale też wyrazem wsparcia dla szczytnego celu, jakim jest szerzenie świadomości o Debra Polska Kruchy Dotyk, o dzieciach chorujących na pęcherzowe oddzielanie się naskórka epidermolizis bullosa, o naszych motylkach. Te dzieci nazywane są motylkami dlatego, że mają bardzo delikatną skórę i porównuje się je do skrzydeł motylka, że są bardzo delikatne jak skrzydła motylka, albo inaczej to ujmując, że uderzenie skrzydeł motylka może zranić, spowodować uszkodzenie ich skóry. Chciałbym szczególnie podziękować <clears throat> i pogratulować czwórce dzieci, które zdobyły Babią Górę. Za to zdobycie otrzymały medale od ratownika górskiego, od pana Leszka. Zdobyły pierwszy raz, były w górach, zdobyły pierwszy raz górę, która należy do korony gór, do korony szczytów Polski. Jest nią właśnie Babia Góra. To jest wielkie osiągnięcie, wielka inspiracja dla nas wszystkich dorosłych. Te dzieci po prostu tam frunęły i sfrunęły. Nie wiem, jak i gdzie ładują baterie, ale energia niesamowita.
Jako stowarzyszenie możemy zapewnić, że to nie jest ostatnie takie wydarzenie, które organizowaliśmy. Takie wyprawy to fantastyczny sposób na integrację, na wzajemne wsparcie, propagowanie ważnych informacji, na poznawanie siebie, na słuchanie, tak jak wcześniej mówiłem, różnego rodzaju historii, wypowiedzi, opinii. Na pewno to też jest doskonały sposób na zmianę swego światopoglądu, na chwilę refleksji nad zastanowieniem się w życiu, co jest naprawdę ważne, co jest troszkę mniej ważne. Mam nadzieję, że przy kolejnych akcjach zobaczę Was, kochani, jeszcze więcej, że zabierzecie swoich znajomych, swoje rodziny, swoje dzieci, swoich sąsiadów i frekwencja będzie jeszcze większa, będzie nas jeszcze więcej i w dużo większej grupie pójdziemy i zdobędziemy kolejny szczyt, być może też szczyt Korony Gór Polski. Dziękuję Wam wszystkim za zaangażowanie, za energię, za serce, za trud, jaki żeście włożyli, za ból nóg, bo naprawdę było ciężko. Do zobaczenia na szlaku. Tak chciałbym zakończyć. Do zobaczenia w przyszłości na szlaku. Zapraszam, zachęcam. Dziękuję.